Koniec wakacji dla wszystkich kojarzy się przygnębiająco. Dla dzieciaków, bo zbliża się początek roku szkolnego, a dla rodziców, bo przecież właśnie z tym wiąże się zakup szkolnej wyprawki. Tak jak w zeszłym roku, tak i w tym Serce w Kratkę postanowiło zrobić miłą niespodziankę. Pani wychowawczyni dowiedziała się w lokalnym oddziale mopsu, czy mają pod opieką jakąś potrzebującą rodzinę, dla której moglibyśmy zakupić artykuły do szkoły. Okazało się, że wśród beneficjentów drawskiego mopsu jest pewna wielodzietna rodzina, której los wyjątkowo nie oszczędzał. Usłyszeliśmy o sześciorgu dzieci i samotnie wychowującym je ojcu, lecz z czasem przekonaliśmy się, że dzieciaków jest dwa razy tyle, dwanaścioro. Ich ojciec ciężko pracuje na dom za granicą i każde zarobione euro odsyła do Polski. A najstarsza z jego córek, po tragicznej śmierci matki, przyjęła obowiązki głowy domu. Tak naprawdę to każdy z dzieciaków, bez względu na to, czy ma dwanaście, piętnaście czy dziesięć lat, ma swój udział w obowiązkach w gospodarstwie domowym. Nie przepuszczają zarobionych przez ojca pieniędzy na głupoty, nie rozpaczają nad ciężkim losem i nie obwiniają całego świata za każde nieszczęście, które ich spotyka. Po prostu wspólnie sprzątają, gotują, piorą i pomagają jedni drugim. Nasza pomoc dla tej rodziny objęła zakup sześciu plecaków, torby podróżnej, przeszło stu zeszytów, bloków technicznych i rysunkowych, długopisów, flamastrów, ołówków, farb, ekierek i drobnych artykułów biurowych. Nie żałujemy ani jednej złotówki przeznaczonej dla tej rodziny. Dobrze wiemy, że były to mądrze wydane pieniądze i jeśli tylko będzie taka możliwość i potrzeba, postaramy się kontynuować pomoc właśnie dla nich.
Sto gorących słów, gdy na dworze mróz, niewyspaną noc, jeden koc, solo moich ust, gitarowy blues, kilka dróg na skrót, parę stów. Nie mogę ci wiele dać, nie mogę ci wiele dać, bo sam niewiele mam.
Nie mogę dać wiele ci, nie mogę dać wiele ci, przykro mi. Osiem znanych nut, McCartneya but, kilka niezłych płyt, jeden kicz, siedem chudych lat, talie zgranych kart, południowy głód, kurz i brud. Nie mogę ci wiele dać, nie mogę ci wiele dać, bo sam niewiele mam. Nie mogę dać wiele ci, nie mogę dać wiele ci, przykro mi. Nie mogę ci wiele dać, nie mogę ci wiele dać, bo sam niewiele mam. Nie mogę dać wiele ci, nie mogę dać wiele ci, przykro mi. Nadgryziony wdzięk, pustej szklanki brzęk, niespełniony sen i T P, podzielony świat, myśli warte krat, zaleczony lęk. Weź co chcesz.